Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj patelnię yy, okrągłą z drewnianą rączką. Yy, zaraz pokażemy jej symbol i rozmiar. Jest to patelnia żeliwna firmy Skeppshult. Tutaj pokażemy opakowanie. No, opakowanie jest standardowe jak do każdej patelni. Można obejrzeć inne nasze wideopokazy. Każda patelnia jest spakowana w ten sam kartonik. Tu mamy patelnię, do której za chwileczkę wrócimy. Oraz mamy ulotki w kartoniku. Kartonik odkładamy na bok. I tak, zaczynając od ulotki polskiej, mamy tu informację o typach kuchni, o gwarancji, do przejrzenia w domu, na spokojnie. Tutaj mamy też ulotkę z innymi produktami. Gdyby Państwo byli zadowoleni z kupionej patelni, serdecznie zapraszamy do zakupów innych przedmiotów. Tutaj w zielonych ramkach mamy informację na temat, yy, znaczy jest kod tego produktu, po tym kodzie można znaleźć yy, u nas na stronie ten wybrany produkt. Serdecznie zapraszam do przejrzenia, ponieważ warto. Na patelnię żeliwne jest dwadzieścia pięć lat gwarancji. Tutaj jeszcze mamy ulotkę. Jest to patelnia tradycyjna, dwadzieścia cztery centymetry, okrągła, tak jak wspomniałem, z drewnianą rączką, jest na nią dwadzieścia pięć lat gwarancji. Kod tej patelni to zero dwa cztery zero T. Pod tym kodem można znaleźć się u nas na stronie. Ulotkę odkładamy na bok. No i pokażemy to, co najważniejsze, czyli samą patelnię. Patelnia wygląda mniej więcej tak. Tutaj mamy logo Skeppshult. Tu mamy spód patelni. Jest, tak jak wspomniałem, jest na wszystkie typy kuchni. No i drewniana rączka z wypalanym logo. Jest dosyć solidnie, porządnie wykonana z dobrego materiału. I tutaj mamy haczyk do zawieszenia w kuchni. Patelnia mniej więcej prezentuje się tak. Tak jak wspomniałem, jest żeliwna, ciężka. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów produktów Skeppshult, innych produktów, które mamy na stronie oraz do zakupów na naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Pozdrawiam.